Siemano moi drodzy, to Paradoks. Zapraszam do kolejnego poradnika z łamigłówek Merlina. Znajdujemy się w zakazanym lesie i jest to dokładnie to miejsce. Dobra, zobaczmy, co to za łamigłówka.
Okej.
No dobra, to zacznijmy. Jeden jest tutaj. E, tutaj była pajęczyna, ją trzeba...
Protego!
O właśnie, ją trzeba e, palić, żebyśmy mieli dostęp do tego.
Confringo!
Dobra, no i możemy zacząć, mi się wydaje, od tego. Zobaczmy, jaki on ma czas chowania. Dobra, powinniśmy zdążyć.
Merlin himself would be proud.
Okej. I łamigłówka rozwiązana. Mam nadzieję, że pomogłem. Będę wdzięczny za łapkę w górę, subskrypcję, udostępnienie. Trzymajcie się, hej!